Zapraszam pana Piotra Naliwajkę. Będzie mi miło, jeśli będzie pan towarzyszył. <laughs> Drodzy Państwo, przede wszystkim bardzo serdecznie chciałam Państwa dzisiaj powitać. Pomimo niesprzyjającej aury, cieszę się, że tak licznie Państwo dopisali, ponieważ chwila jest wyjątkowa. Z obecnym tutaj artystą i oczywiście autorem loga Galerii Kreski otworzyć coś, co ma szansę stać się wyjątkowym miejscem i wyjątkowym wydarzeniem. Galerię Kreski. Pierwotnie zamysł powołania tego miejsca, nowego miejsca ekspozycyjnego narodził się z początkiem roku w miejsce małej galerii. Mieliśmy już tutaj w lutym przedpremierową wystawę grafik Kacpra Bożka i Tomasza Dańca. Stwierdziliśmy, że będzie to doskonałe miejsce do ekspozycji prac o charakterze rysunków, szkiców, grafik. Wszystkich tych dzieł, dla których podstawowym środkiem wyrazu stanie się kreska, ta często niedoceniana forma artystycznego wyrazu, niemniej jednak najbardziej osobista i powiedziałabym taka najbardziej bliska prawdy o samym artyście. Dziś mam tę ogromną przyjemność, mamy w zasadzie ogromną przyjemność z artystą Piotrem Naliwajką, jak również z nieobecnymi, ale jestem przekonana, obecnymi duchem osobami, jaką jest pani Janina Kraupe-Świderska, która zadzwoniła do nas, prześle nam, niestety poczta troszkę się opóźniła, bo na tę okoliczność przesłała list, w którym bardzo dziękuję, życzę wszystkiego dobrego, sukcesów, jeśli chodzi o dalsze funkcjonowanie Galerii Kreski. Myślę, że bardzo dobrze stało się, że na tę okazję wybraliśmy właśnie twórczość pani Janiny Kraupe-Świderskiej, artystki, która obecnie ma już 90 lat, między innymi dlatego też nie mogła przyjechać z Krakowa na otwarcie Galerii Kreski. Mogę tylko powiedzieć, że jest to wyjątkowa okazja, żeby zobaczyć te prace, ponieważ one ostatni raz były prezentowane w 2006 roku w Muzeum Narodowym w Krakowie na wystawie retrospektywnej. Natomiast jest to jedyna i myślę sobie wyjątkowa okazja, żeby się zapoznać z twórczością właśnie w przypadku pani Janiny Kraupe-Świderskiej. Chciałam powiedzieć jeszcze o jednym debiucie. To są zeszyty rysunkowe. To jest forma katalogu, która będzie towarzyszyć właśnie wszystkim wystawom w Galerii Kreski. Powiem otwarcie, ma troszkę nowatorską formułę, jest oryginalna, nawiązuje do idei szkicownika artystycznego, stąd zaskakuje nie tylko formą, ale i zawartością i samą treścią, gdzie między innymi znajdują się tam teksty pisane odręcznie. I właśnie taki jeden tekst poświęcony idei kreski odręcznie napisał autor loga Galerii Kreski, jak również tą ideę i formę kreski, którą to znajdziemy w tych zeszytach rysunkowych, napisał Piotr Naliwajko, tutaj obok mnie obecny, więc ja już po prostu pozwolę sobie oddać głos artyście, który przekona Państwa, jak ważnym, mam nadzieję, i obiecującym w kategorii wydawnictwa, jeśli chodzi o zeszyty rysunkowe i ekspozycji, będą prezentowane tutaj dzieła.
Zawsze to chciałem zrobić. Popatrzcie, proszę popatrzeć. Z tego wszystkiego możemy zrobić rysunek. Już nam się coś tworzy. Tak? Czasami takie abstrakcyjne formy pojawiają się na pracach właściwie Kraupe-Świderskiej czy kogokolwiek innego. Takie formy pojawiają się u Matissa, takie formy pojawiały się u Strzemińskiego w jego powidokach. Jeżeli Państwo zobaczycie, to... O, możemy z tego smoka użyć, jak postaramy się trochę dłużej, trochę czasu poświęcimy, użymy z tego smoka lub cokolwiek innego, bo kreska jest wszędzie. Kreska jest elementarnym sposobem wypowiedzi człowieka. Nie wiemy tego, bo większość z Państwa, jak sądzę, myśli, że nie rysuje. Ale kiedy jedziecie samochodem i nie macie akurat nawigacji, macie mapę, to rysujecie kreskę, którędy w jakimś mieście chcecie się poruszać. Takie strzałeczki tam na tej kresce zaznaczacie, żeby wam się nie pomyliło, w którą stronę. Dokładnie tak samo wygląda robienie czegokolwiek w dziedzinie plastyki, czy architektury, czy nawet muzyki. Nie wiem, czy Państwo kiedyś widzieliście partyturę współczesnej, bardzo nowoczesnej muzyki. Ona wygląda jak rysunek. Tam nie ma żadnych nut. Tam są po prostu kreski, jakieś linie, jakieś zygzaki, na podstawie których kwartet smyczkowy gra w przedziwny sposób swoje utwory. Oczywiście do tej partytury jest legenda. Na dole jest napisane, że jeżeli jest 10 kresek zrobionych flamastrem czerwonym, to wtedy facet, który gra na wiolonczeli, musi stukać w tą taką na dole łapkę, na której ta wiolonczela stoi oparta, właśnie 10 razy smyczkiem drugą stroną. I oczywiście muzycy to muszą opanować.
To jest już takie ekstremalne użycie kreski. Ale co ciekawe, ono jest bardzo podobne do tego sposobu, w jaki kreski używają małe dzieci, kiedy dostają pierwszy raz ołówek do ręki i kiedy, czy jakiś właśnie kredki kawałek, czy czegoś innego, kiedy zaczynają rysować. To są również tylko i wyłącznie ekspresyjne linie, ekspresyjne drapnięcia, pociągnięcia, które oddają ich stan emocjonalny. Nie oddają może tego, co one by chciały narysować, to znaczy to jeszcze nie jest pies. Ale już czujemy, że jeżeli byłby to pies, to byłby zły. Właśnie na tym polega siła rysunku. Ten spór, który gdzieś tam w XIX wieku rozgorzał między zwolennikami rysunku i zwolennikami plamy, jest w zasadzie bez sensu, dlatego że rysunek, kreska służy tylko i wyłącznie do zapisu pierwotnej myśli artysty. To znaczy chcemy coś dla siebie zapisać. Tak jak poeta zapisuje gdzieś tam sobie parę słów, które potem wykorzystuje, to my artyści, ale nie tylko artyści, zapisujemy to sobie przy pomocy kreski, przy pomocy najprostszego, zero-jedynkowego sposobu zachowania myśli. Prawie wszystkie swoje rysunki, które wykonuję, bardzo rzadko w sumie, niszczę. A to z tej prostej przyczyny, żeby kiedyś ktoś nie zrobił mi takiego psikusa i nie wydał albumu z moimi niechcianymi przeze mnie rysunkami. Więc niszczę. Natomiast rzadko pokazuje się zapis myśli artysty. Właśnie w wypadku rysunków jest to stosunkowo proste do wychwycenia. Bardzo łatwo jest ocenić na podstawie rysunku, czy artysta jest dobry, wielki, czy go w ogóle nie ma. No ale trzeba się tym rysunkom mieć możliwość przyjrzeć. I właśnie ta galeria, którą będziemy otwierali, daje taką możliwość. Daje możliwość zmierzenia się z tym, jak artyści męczą się przy rysowaniu. Czasami wydłubiemy w piasku palcem. To jest to, co czasami zobaczymy na suficie i dopowiemy sobie, co w tym zacieku jest, ale przecież co w tym zacieku jest najważniejsze? Jego obwód. To, co tworzy nam jakąś formę. Kreska jest podstawą dla naszej wyobraźni. I zachęcam do szukania tej kreski wokół siebie. Ona jest absolutnie wszędzie. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, ja chciałabym tylko jeszcze bardzo serdecznie podziękować pracownikom Płockiej Galerii, którzy naprawdę z dużą pasją, zaangażowaniem bardzo pomagali i wzajemnie się tutaj wspierali, zarówno przy wystawie prac profesora Bieniasa, którą Państwa zachęcam do oglądania w międzyczasie, jak również przy pracy i przygotowaniu ekspozycji w Galerii Kreski. Bardzo Wam dziękuję, moi mili. I jeszcze tak, to ja już oddam jeszcze na chwilę, tak, głos i zaczniemy inaugurację. <laughs>
Bo się wszyscy nie zmieścimy w środku, więc Państwo będziecie tutaj stali w kolejce. Partiami, tak?
Myślę, że nie będzie tak źle. Dobrze, to bardzo proszę, to Panie Piotrze, otwieramy tą galerię Kreski.
Bo kreska to nie tylko narysowane, prawda?
Zapraszam Państwa. Galeria otwarta.